Andrzej Kobalczyk, skansen rzeki Pilicy w Tomaszowie Mazowieckim.
Tomaszowska Okrąglica, sam pan powiedział, nazwa kontrowersyjna, niektórym się kojarzy <laughs> z innymi rzeczami. Skąd pochodzi ta nazwa w takim razie? Dlaczego Okrąglica?
Czy te kontrowersje wynikają może z pewnej niewiedzy historycznej? My <clears throat> właśnie myśląc nad obdarzeniem jakimś ciekawym mianem tego produktu turystycznego, no tak jak wielu w Polsce sięgnęliśmy do tradycji lokalnej. No i okazało się, że jest bardzo ciekawe określenie na tą meandrującą Pilicę tutaj w okolicach Tomaszowa również, w najbliższej okolicy. Bardzo intensywnie Pilica po tych łąkach tańczy. A kiedyś mieszkańcy tych nadpilickich wsi nazywali meandry Pilicy, te zakręty, okrąglicami właśnie. No, była też używana nazwa pętlica, ale ta to chyba jeszcze bardziej byłaby kontrowersyjna. Co jeszcze wskazywało na tą nazwę? Otóż Pilica stanowi oś taką symboliczną tych właśnie atrakcji turystycznych, które składają się na ten produkt. <clears throat> One są położone na obydwu brzegach rzeki, właśnie tutaj tak meandrującej z tymi okrąglicami.
Czyli rezerwat Niebieskie Źródła, skansen rzeki Pilicy i Groty Lambrzyckie.
Tak jest. I to jest no, niezwykłe, wydaje mi się, połączenie unikatów i przyrodniczych, i historycznych w jednym produkcie na obydwu stronach rzeki właśnie, która między nimi przepływa.